Tegoroczne walentynki wypadają w niedzielę. Już dziś warto pomyśleć o tym, jak je spędzić i czym zaskoczyć ukochaną osobę. A możliwości jest wiele. Kwiaty,
14 lutego popularnością najbardziej cieszą się banalne, aczkolwiek zawsze na czasie czerwone róże. Przeważnie w żaden sposób ich nie ubieramy, nie przystrajamy, panowie biorą je samodzielnie.
biżuteria,
Na walentynki najlepiej kupować, teraz mamy taki hit, to są tak zwane celebrytki. Czyli to jest cieniutki łańcuszek z jakimś dodatkiem, czyli elementem do łańcuszka. To jest taki hit, który się sprzedaje teraz, na ten sezon.
romantyczna kolacja,
Hotel Agro na ten romantyczny weekend, bo możemy świętować już od piątku aż do niedzieli, przygotował dla Państwa dwie propozycje. Jedna propozycja jest to pobyt romantyczny, łącznie z noclegiem, a druga propozycja to kolacja we dwoje przy blasku świec. Podczas tej kolacji serwujemy Państwu podróż do krainy rozkoszy, między innymi magiczne uniesienie, Wyspę Szczęścia, gorące muśnięcie Amora bądź francuski pocałunek.
a może coś słodkiego?
Zaczynają się walentynki. W tym okresie najwięcej u nas schodzi lizaczków. Mamy bardzo duży wybór. Własnoręcznie robione, które naprawdę sprawią ogromną radość swojej walentynce, więc bardzo zapraszamy. Mamy również zestawiki. Można iść troszkę na łatwiznę, ale to nic. Bardzo ładne, z cukiereczkami w środku. Na pewno swojej walentynce się spodobają. Mamy również bombonierki, może w trochę niebanalnym kształcie. Serduszko, ale naprawdę bardzo smaczne.
A wy jak wyrazicie swoje uczucia wobec najbliższej osoby? Dla tych z Państwa, którzy chcieliby w niekonwencjonalny sposób zaskoczyć swoje walentynki, będziemy czekać z kamerą na mosińskim rynku 8 lutego w godzinach od 10 do 12. Będzie to okazja do złożenia życzeń przed kamerą za pośrednictwem naszej telewizji.